Właśnie jak to co mecz jest praktycznie u nas. Mamy swoje sytuacje, nie strzelamy, no a potem się to wszystko obraca przeciwko nam, no i kończy się tak, jak się kończy. No tak samo jest w lidze. Zdobyliśmy dopiero jeden punkt, gdzie no praktycznie powinniśmy w tych meczach zapunktować o wiele, o wiele więcej. To samo dzisiaj. No. Pierwsza połowa całkiem fajna, wydaje mi się, że wyrównana. Wydaje mi się, że nie graliśmy gorzej nawet piłką od drużyny z Ligi Okręgowej czołowej w tej chwili, nawet po tych dwóch kolejkach. Więc zadowolony jestem ogólnie z, z, z tego, jak graliśmy, jak, jak się prezentowaliśmy.
Jedynie chyba tą skuteczność trzeba poprawić.
Oczywiście. Skuteczność, no i te błędy, bo bramki też po, przecież po błędach, po prostych błędach takich, takich, takich juniorskich, gdzieś tam jakieś podanie do środka i strata, kiedy jesteśmy szeroko, no i z tego idzie bramka taka, taka, no, no praktycznie samo bramka, że tak powiem, no, <laughs> jakbyśmy im dali prezent tej drużynie przeciwnej.
Fajnie, żeście zaczęli przygodę, wyeliminując Siarkę Tarnobrzeg, nie?
Tak, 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 tak.
Tam też bardzo mocna drużyna. I no chyba pewnie jechaliście tutaj z pewnym zamiarem też sprawienia niespodzianki chyba, nie?
Znaczy wjechaliśmy zagrać, zagrać fajne spotkanie. Wiadomo, że nie jesteśmy drużyną, która no, będzie przykładała jakąś dużą wagę do pucharu, no bo wiadomo, że ta nasza droga musiała się prędzej czy później skończyć. No skończyła się dzisiaj, ale wydaje mi się, że wstydu nie przynieśliśmy, czy kibicom, czy, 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 czy dla klubu. No chyba to nie było tak źle. Tym, tym bardziej, że nawet jak w tej, w tej drugiej połowie, kiedy, kiedy przegrywaliśmy już trzy zero, mieliśmy też swoje sytuacje. Tylko trzeba strzelić, wykorzystać.
Tak jak już pan redaktor wspomniał, no mieli dwie, dwie stuprocentowe sytuacje, których nie wykorzystali, na nasze szczęście, ale, ale, ale na nasze szczęście nie, nie wykorzystali tego, więc cieszymy się właśnie, cieszymy się z tego. My natomiast stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie no, zdecydowanie mniej tych sytuacji niż chcieliśmy i, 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 i no ogólnie było widać, że od początku tego meczu źle weszliśmy, ciężko nam się grało. Tutaj Junior Zakrzów w pierwszej połowie naprawdę postawił nam, nam ciężkie warunki do gry, no ale jak, jakoś, jakoś dociągnęliśmy to do, do pierwszej połowy z wynikiem jeden zero i, i, i na drugą połowę wyszliśmy zdecydowanie bardziej ofensywnie nastawieni, no czego efektem były te dwie bramki kolejne.
Można powiedzieć, że tacy skuteczni do bólu byliście, bo co mieliście prawie sytuację, no to jednak zamieniliście to na bramkę.
Tak, tak, tak. To, co mieliśmy, to wykorzystaliśmy. No, trzeba też zaznaczyć, że gdzieś w sobotę graliśmy mecz z ciężkim przeciwnikiem i, i na pewno gdzieś, gdzieś ten mecz chłopakom został w, w nogach. No, dzisiaj w meczu nie mogliśmy też skorzystać z kilku podstawowych zawodników. No, troszeczkę szkoda, bo, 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 bo Wydaje mi się, żeby ta gra troszeczkę inaczej wyglądała, chociaż nie ma na co narzekać, puchary rządzą się swoimi prawami i, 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 i no każdy mecz jest inny, także mm, fajnie, że, że chłopaki dzisiaj da, dali radę, zdołali zwyciężyć. No i gramy dalej.
Panie trenerze, teraz wróćmy do, przejdźmy do ligi, bo niedawno zaczęła się liga.
Hmm.
Na pewno sporo zmian w zespole, jakby trener powiedział, kto ubył, kto przybył. No i jaki cel sobie stawiacie, bo chyba jesteście na czołowej lokacie.
No jeżeli chodzi o, o, o transfery, no to tak, ma pan rację, ubyło kilku zawodników z podstawowego składu. Przyszło kilku w ich miejsce nowych zawodników. Odszedł, odszedł Fabian Zalewski do Zrywu Dzikowiec, razem środkowy obrońca, razem z bramkarzem Mateuszem Michałkiem. Do Orła Kosowy wrócił nasz napastnik, już były napastnik Szymon Zieliński. Do, do, do drużyny, już nie pamiętam nazwy, ale Maciek Wilk, drugi napastnik, odszedł do klasy A rzeszowskiej. Na dzień dzisiejszy kto jeszcze? Już nie przypominam sobie w tym momencie, bo to już troszeczkę temu było, a przyszli nowi, nowi zawodnicy, między innymi Fryderyk Ciździel, tutaj miejscowy chłopak, ale który trenował i ze Stalą Mielec, młodzieżowiec. Przyszedł Cezary Grzegorczyk, doświadczony zawodnik, środkowy pomocnik, który grał między innymi w Lubliniance Lublin, z Lublina. No i przyszło dwóch, jeden, jeden napastnik, Kerów, Kerów Paco i, i Kerów Anes, również z Lublina. Jeden napastnik, drugi, drugi ofensywny pomocnik. Jeszcze w tym tygodniu pozyskaliśmy z łowiska młodzieżowca Przemka, Przemka Miśkowicza. No dzisiaj go niestety nie było, bo, bo, bo jakaś choroba go dopadła i w tym momencie się leczy, także no tak to wygląda.
O co będziecie chcieli pograć w tym sezonie?
No, myślę, że no, będziemy próbować pierwszą piątkę. Te pierwsze, pierwsze dwa mecze pokazały, że, że liga jest naprawdę wyrównana, będzie, będzie, będzie niesamowicie ciężko, ale trzeba, trzeba sobie jakieś cele obierać, stawiać przed sobą, żeby do nich po prostu dążyć. No, naszym celem jest na dzień dzisiejszy pierwsza piątka i, i będziemy się starali ten cel osiągnąć.